Ojcze, chciałam chyba pogratulować nowej funkcji w diecezji, chociaż wydaje mi się, że to spore wyzwanie przed ojcem.
Tak, no z gratulacjami to poczekajmy, bo to nie jest funkcja taka, która przynosi człowiekowi może jakieś zaszczyty czy aplauz. Jest to bardziej służba i to służba na pograniczu Kościoła, czyli służba tam, gdzie często może nikt nie chce iść. Właśnie po to, żeby pójść do osób, do tych, którzy często są gdzieś sami, może nawet uważają się na marginesie Kościoła i dotrzeć do nich po to, żeby także im przekazać dobrą nowinę, bo ona także ich dotyczy.
Z jakimi uczuciami ojciec przyjmował tę funkcję? Czy rozumiem, że traktuje ojciec to jako posługę, więc odmówić nie wypadało, ale jakie były takie główne wątpliwości, jeśli się zrodziły w głowie?
Wątpliwości to może nie było, tylko od razu jak mi ksiądz biskup poprosił o to, żebym został tym diecezjalnym duszpasterzem par niesakramentalnych, no to nowe wyzwanie, to pytałem się Pana Jezusa: Panie Jezu, ale no ja to jestem tylko człowiek, bez Ciebie to ja nie dam rady. No jestem tu w Sanktuarium Serca Jezusa Miłosiernego, ale w tym wypadku nie tylko miłosierdzie jest potrzebne, ale także taki porządny kop, żebym miał moc i siłę do pójścia, do odwagę zarazem, bo to jednak w końcu nowe wyzwanie, coś, co jeszcze w życiu nie robiłem. Chociaż przyglądałem się, jak inni to robili. Byłem blisko tego, który w Warszawie, ojca Mirosława Paciuszkiewicza, który rozpoczynał w Warszawie takie duszpasterstwo par niesakramentalnych. I widziałem, jak on to robił, jak on do tego podchodził i widziałem też, jak wielu ludzi przychodziło do niego. Dlatego myślę sobie, że jeśli Pan Bóg chce, żebym ja był, a ksiądz biskup jest przecież jakby głosem Pana Boga dla mnie, więc damy radę.
I teraz pytanie, czy Pan Bóg kocha rozwodników?
Pan Bóg kocha grzesznika, każdego grzesznika. Ja też jestem grzeszny. A nie mogę powiedzieć sobie, że Pan Bóg kocha mniej grzesznika jednego, drugiego, chociaż gdy tak przyjrzymy się Biblii, to jednak Pan Bóg mówi, że 99 sprawiedliwych zostawia, a za tą jedną zagubioną owieczką idzie. Dlatego to jest takie, myślę, bardzo ważne i istotne, żebyśmy dostrzegali, że każdy człowiek jest kochany przez Pana Boga, ale ten grzesznik, który oddala się, i to czasami bardzo daleko, tym bardziej jest przez niego kochany.
Chociaż są w trudnej sytuacji, musi ojciec przyznać, że Decyzje już niektóre zostały podjęte i są nie do odwrócenia, a mimo to chcą być w kościele.
Tak, no weź, to jest cały ten trud całej sytuacji, w której się oni znajdują. A mianowicie miłość, która została poraniona i miłość, która nagle staje się bardzo trudna. Z jednej strony no, chcemy się miłować i kochać, ale z drugiej strony komuś innemu przyrzekaliśmy tę samą miłość. Albo po prostu biorę kogoś, kto już komuś obiecał, a ja teraz jestem w tej sytuacji, kiedy no, dla mnie jest to ta jedyna głęboka miłość, którą przeżywam. No i to jest cały ten problem miłości, problem w ogóle tworzenia czegoś, co nazywamy małżeństwem, co jest, tworzymy rodzinę, która miałaby być rodziną piękną, wspaniałą, na wzór rodziny z Nazaretu, a ma jakąś przeszkodę, która powoduje, że zamiast czegoś, co ma być przeżywaniem piękna, miłości, radości, jednak jest jakiś tam niepokój, chociaż w sercach tęsknota ludzi, by być z Bogiem, zawsze będzie, niezależnie jak się daleko od Niego oddzielimy. No może czasami ten świat nam zagłuszyć, ale jeśli człowiek naprawdę jest człowiekiem, który znajduje czas na modlitwę, znajduje czas na bycie przy Panu Bogu, to tęsknota zawsze będzie.
Jak sobie ojciec wyobraża tą posługę? Czy ksiądz biskup, dając tą nową funkcję, powiedział, w jaki sposób wyobraża sobie, że będzie to realizowane czy pełnione, czy daje pełną swobodę ojcu i to na ojcu spoczywa teraz cały ten obowiązek zorganizowania tego wszystkiego?
Skoro jest to pierwsza posługa w tej diecezji, no to trudno, żeby od razu powiedzieć, no to ksiądz będzie robił to, to i tamto, prawda?
No bo w innych regionach też już jest, nie? Oto.
Jest. No, natomiast w tej diecezji jest pierwsze duszpasterstwo par niesakramentalnych. Ono kiedyś tu podobno już było w diecezji poznańskiej, kiedy Kalisz należał do Poznania, prawda? Nie była samodzielną diecezją. Ale teraz, kiedy jest tą samodzielną diecezją, no to będę tworzył te zręby, początki. Ksiądz biskup nie naznaczył mi żadnych, że mam robić to, co i tamto. No mam być z nimi, prawda? Mam towarzyszyć im. Natomiast ja pragnę zrobić jakieś takie duszpasterstwo par niesakramentalnych, czyli żeby takie spotkania nasze były bardziej regularne, może raz w miesiącu, po to, żebyśmy rzeczywiście się spotkali, byli ze sobą, żebyśmy mogli sobie powiedzieć Jak przeżywamy naszą wiarę, jak Bóg jest dla nas ważny i obecny w naszym życiu, ale z drugiej strony też, żebyśmy modlili się za siebie nawzajem, modlili się także i za te osoby, które zostawiliśmy, no bo tego też nie można tak zostawić. To nie może być tak, że ja będę się cieszył z następną osobą, bo przeżywamy miłość, a zapominam o tej wcześniejszej mojej miłości, którą no, nie mogę wyrwać z mego serca i powiedzieć, że nie było. Więc ta modlitwa jest potrzebna i nam, i tym osobom, których nie ma. Dlatego takie duszpasterstwo, dlatego spotkania po to, żebyśmy też robili to we wspólnocie, bo Kościół zawsze jest wspólnotą. Jest w końcu na wzór Trójcy Świętej, więc zawsze tworzy wspólnotę i ta wspólnota jest nam potrzebna wszystkim razem.
Czy ojciec jest w stanie nam opisać jakąś taką statystyczną osobę, która już do ojca przychodzi? Czy są to raczej ludzie młodzi, czy ludzie, którzy w tym związku są ileś lat i dzisiaj chcą być może próbować się naprawić na tyle, ile mogą lub to, co mogą?
I dopiero jako że raczkuję, to trudno tak od razu powiedzieć, że się do mnie walą drzwiami, oknami. Nie, ale na razie spotkania takie były to z osobami bardziej już w wieku godziwym, czyli już po 50, można tak powiedzieć. I myślę, że większość osób takich może być w duszpasterstwie, chociaż nie wykluczam, że i młodsze, bowiem młodzi czasami jeszcze idą na fali jakiegoś buntu, idą bardziej, no, są bardziej, mają te swoje życie bardziej bogate. Osoby, które już żyją ileś lat w związku niesakramentalnym, to już jest to życie bardziej poukładane, a więc także często już życie, gdzie modlitwa jest na porządku dziennym, gdzie to bliskość Kościoła jest bardzo wyraźna i to później pociąga do takiego duszpasterstwa.
Czy myśli ojciec, że jakby to powoływanie właśnie takich osób w diecezjach i z takimi funkcjami, jaką ma teraz ojciec, to jest też pokłosie papieża Franciszka, tego, o czym on mówi, żeby też nie wykluczać nikogo, chociaż jeśli ktoś chciał być pewnie blisko Kościoła, to był, ale czy tutaj czuć już to słowo, że ono się właśnie przenosi na te niższe szczeble?
To już by trzeba było się księdza biskupa zapytać, dlaczego akurat w tym momencie powołuje duszpasterstwo par niesakramentalnych. Ja myślę, że na pewno na pewno papież Franciszek swoją postawą, swoją nauką przynagla nas do tego, żebyśmy jednak szli do ludzi, którzy potrzebują Pana Boga, którzy potrzebują nawrócenia, potrzebują wiary. I do takich osób trzeba iść, wyjść niejako. Nie możemy jakby siedzieć na tej kanapie i nic nie robić, tylko trzeba wyjść, trzeba wyjść. To są osoby, które Może z jednej strony czują się wykluczone, ale z drugiej strony też znajdują się w jakiejś sytuacji dla siebie bardzo trudnej. No i papież chce, żebyśmy właśnie towarzyszyli tym osobom, tym małżeństwom, czy właściwie parom niesakramentalnym, po to, żebyśmy właśnie ukazywali też im drogę do nieba, bo każdy przecież do nieba ma dojść.
No bo też te pary często jakby na swoją obronę też mówią, że Jezus chodził do grzeszników, że nie jest tak, że chodził tylko do tych, którzy pięknie wierzyli, tak, pięknie się modlili, ale szedł do grzeszników po to, żeby jakby trochę nasycić ich tak, tą wiarą swoją. I tu też ciężka rola.
No i też ważne, że jak szedł do grzeszników, to jadał z nimi, czyli jakby spędzał z nimi czas. Nie wiemy, czy tam ich nauczał, czy cokolwiek więcej, ale ta bliskość z Jezusem powodowała, że ludzie nawracali się, że ci celnicy rzeczywiście połowę majątku oddają ubogim, prawda, kogo skrzywdziłem, oddaję dwojnasób, prawda. To są te elementy, które się rodzą z bliskości bycia przy Jezusie. I dlatego myślę, że to jest takie ważne, żeby właśnie towarzyszyć takim osobom, po to, żeby one także mogły doświadczyć bliskości Pana Boga i nawrócić swoje serce, nawrócić samego siebie.
I po to, żeby towarzyszyć tym osobom, organizuje ojciec rekolekcje.
Tak, organizujemy rekolekcje, bo to jest takie też pewna trudność, jak dotrzeć do osób, które w takich sytuacjach się znalazły. Najprostszą rzeczą dla mnie było, żeby poprzez list, który ksiądz biskup napisał, a który był rozdawany podczas kolęd, można było zaprosić ich na taki właśnie jakiś czas, gdzie każdy będzie mógł przyjść i to nie bać się tego przyjścia nawet, nie, bo to jest, będą rekolekcje w kościele, będą otwarte drzwi, nikt nie będzie ich kontrolował, sprawdzał, nikt nie będzie patrzył. Nawet planujemy tak zrobić, żeby były na mszach świętych, które u nas są zazwyczaj o tej porze, czyli o godzinie 19 wieczorem. Przynajmniej przez te pierwsze dwa dni, piątek i sobota. W niedzielę byśmy zrobili taką osobną mszę świętą tylko i wyłącznie dla tych, którzy uczestniczą w rekolekcjach. Po to też, żeby później ich zaprosić na jakieś spotkanie z tym rekolekcjonistą, który będzie mówił o Panu Bogu i naświetlał sytuację tych osób, a także po to, żeby się ze mną mogli spotkać, w jaki sposób te relacje, żeby nawiązać, a potem będzie propozycja właśnie, żeby zostać w jakimś duszpasterstwie dla chętnych, bo nikogo zmuszać nie można, bo Chrystus idzie dla tych, którzy Go zapraszają, nie do tych, którzy Go nie chcą zaprosić, bo nie wszyscy celnicy Go przecież nie zaprosili.
Czyli każdy, kto miałby ochotę wziąć udział w tych rekolekcjach, nie musi się wcześniej zapisywać, wystarczy, że przyjedzie, to jest początek marca, tak? Przyjedzie tutaj do sanktuarium.
Tak, nie musi się nigdzie zapisywać, żadnej listy nie będzie, niczego. Każdy, kto będzie chciał, bo może akurat ktoś nie będzie mógł w piątek przyjść, może przyjść dopiero w sobotę, to nie gra żadnej roli, prawda? Jak to na rekolekcjach. Są one wyznaczone. Pierwszy piątek, można powiedzieć, Wielkiego Postu, pierwsza sobota Wielkiego Postu i pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Więc w te dni mamy te rekolekcje dla par niesakramentalnych. Nie wiemy, czy to czas akurat będzie dobry, czy niedobry. To dajemy to wszystko w ręce Pana Boga, Matce Bożej. Niech one kierują tymi, którzy mają tu przyjść i którzy mają doświadczyć bliskości Pana Boga.
Jeśli komuś by się nie udało w marcu, to będzie co miesiąc, nie wiem, ojciec zakłada takie cykliczne spotkanie?
Tak, będzie co miesiąc, będę starał się to ogłaszać na początku przynajmniej w parafiach także, że takie spotkanie jest, bo żeby także po prostu dotrzeć jeszcze do tych osób. Oczywiście dotrze ta wiadomość pewno do tych, którzy chodzą do kościoła, no ale może ktoś, dobry sąsiad też podpowie, albo ktoś z rodziny podpowie, że takie spotkania są, że będzie też informacja, myślę, i przy kościele u nas umieszczona. Także w jakiśkolwiek sposób, jak ktoś będzie szukał, to na pewno drogę znajdzie.
To czego ojcu na koniec życzyć w takim razie?
Mnie to może, powiedzmy sobie, dobrze, można się tam za mnie pomodlić i już nie, ale myślę, że najważniejsze to, żebyśmy, no, patrząc na to duszpasterstwo, jednak bardzo mocno modlili się o to, żeby świętość małżeńska była, żeby osoby naprawdę nie musiały przeżywać tej tragedii, takich traumy, nie przeżywać tego wszystkiego, co te dzisiaj pary niesakramentalne przeżywają od strony duchowej, nie? Czyli żeby małżeństwa były naprawdę święte, piękne, na wzór z Nazaretu, żeby rodziny takie były właśnie tworzone, żeby te rodziny się nie rozpadały, żeby miłość kwitła. Myślę, że to jest najważniejsze, bo ja przede wszystkim chcę się modlić właśnie w takiej intencji i chcę Pana Boga prosić, żebym jak najmniej pracy miał, żebym nie musiał służyć, żeby nie musiało być takie duszpasterstwo.
Statystyki są przeciwko ojcu, <laughs> póki co.
Niestety, ale ja mam wiarę i wierzę, że Pan Bóg mnie wspomoże.
Oby. Dziękuję ojcu za rozmowę. Życzę udanych rekolekcji tych pierwszych.
Bóg zapłać, niech Pan Bóg wszystkich błogosławi, telewizję Dom Józefa też.